Pierwsze logowanie do katalogu Bibliotek Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pierwszego logowania do katalogu Bibliotek Uniwersytetu Jagiellońskiego możemy dokonać ze strony startowej biblioteki, klikając w zakładkę Katalog Bibliotek U J albo wpisując do wyszukiwarki adres katalogi kropka u j kropka edu kropka p l. W prawym górnym rogu ekranu na stronie katalogu znajduje się oznaczony czerwonym kolorem link do logowania. Zaloguj się. Klikając w ten link przechodzimy do punktu logowania. Przy pierwszym logowaniu wymagana jest zmiana hasła. Należy to zrobić bezpośrednio wybierając link. Kliknij, aby zmienić hasło. Na ekranie wyświetla się formularz, do którego wpisujemy alternatywnie albo posiadany numer karty bibliotecznej, albo zarejestrowany w bibliotece adres e-mail. Nie wpisujemy obydwu danych naraz. Dostajemy komunikat o wysłaniu na nasz adres linku do resetu starego hasła. Teraz należy wejść do swojej poczty, gdzie powinna być informacja systemu bibliotecznego o resecie hasła do katalogu. Należy postępować zgodnie z otrzymaną instrukcją. Jeżeli nie otrzymaliśmy wiadomości, należy sprawdzić, czy nie ma jej w spamach. Resetujemy stare hasło przez utworzenie nowego hasła. Hasło musi mieć co najmniej osiem znaków. Logujemy się do katalogu przez nowo utworzone hasło.
W razie trudności z logowaniem prosimy o kontakt z biblioteką. Można dzwonić do katalogu w B J. Telefon dwanaście sześć sześć trzy pięć trzy jeden jeden. Zgłosić problem przez stronę biblioteki, korzystając z linku Zapytaj bibliotekarza lub przyjść osobiście do Biblioteki Jagiellońskiej.